Dzień dobry Państwu. To już chyba ostatni raz, kiedy mogę jeszcze bez kurtki chyba nagrywać. Tak mi się wydaje, że to ostatni raz, ostatnie ciepłe dni, bo jak patrzyłam w kalendarz i prognozę pogody, to najbliższe dni nie zapowiadają się jakoś cudownie, a ja mam jeszcze letni kapelusik. No i takie powiedzmy, no może już nie letnie, ale jeszcze lekkie ubranie. To nie ma oczywiście żadnego znaczenia, ale obiecałam Państwu wczoraj, dokładnie wczoraj, nagrywając taką rolkę pod Podlaskim Zarządem Dróg Wojewódzkich w Białymstoku, że nagram dłuższy filmik, na którym opowiem o pewnej historii, która miała miejsce dziesięć lat temu, a dopiero teraz dochodzimy do jej finału. To, czy dojdziemy, to jest zupełnie odrębna historia. Nawet powiem, że nie do finału dochodzimy, a w zasadzie dochodzimy do półfinału, a do finału nie wiem, czy dojdziemy, być może nigdy nie dojdziemy. E, o co chodzi? Mówiłam wczoraj Państwu, że dziesięć lat temu, to już nawet ponad dziesięć lat temu, w Podlaskim Zarządzie Dróg Wojewódzkich w Białymstoku miała oto miejsce taka historia. W kwietniu zadzwonił tam mężczyzna, który poinformował, że jest pracownikiem spółki, która buduje, jest wykonawcą drogi, buduje drogę z Sokółki do Dąbrowy Białostockiej, tudzież w przeciwnym kierunku. No i tam już wtedy prace trwały. Zresztą budowa tej drogi to jest odrębna <laughs> historia, bo tam też były niezłe cyrki. No ale na szczęście ta droga jest, służy, ja nią jeżdżę nawet dosyć często, muszę powiedzieć. No ale w każdym razie w kwietniu dwa tysiące piętnastego roku zadzwonił mężczyzna do urzędu, do Podlaskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich w Białymstoku i poinformował, że jest pracownikiem wykonawcy, który buduje drogę właśnie z Sokółki do Dąbrowy Białostockiej. No i powiedział, że oczywiście wszystko jest, wszystko odbywa się zgodnie z planem, ale trzeba zapłacić pieniążki za wykonane dotąd prace, no ale jest sytuacja taka, że zmienił się numer konta i trzeba te pieniądze należne przesłać na inny numer konta niż był wskazany wcześniej w umowie. Na, jako dowód tego, że on mówi prawdę, przesłał mailem skan oświadczenia, który właśnie mówił o tym, że spółka zmieniła sobie numer konta, tam był podany REGON, N I P, dane teleadresowe i w zasadzie tyle. Więc co zrobił Podlaski Zarząd Dróg Wojewódzkich? Oczywiście wydawałoby się, że zweryfikował tę informację, skontaktował się z szefostwem tej firmy, z której ten pan dzwonił, z tym wykonawcą robót.
No tak by było logicznie, tylko że tak się nie stało. Stało się tak, że po prostu te pieniądze przelano w dwóch transzach i nie mówimy tutaj o dwóch tysiącach złotych, nawet nie o dwudziestu tysiącach złotych, nawet nie o dwustu tysiącach złotych. Mówimy, proszę Państwa, o blisko czterech milionach złotych. Urzędnicy nie sprawdzili tego, że ktoś może się podszywać, ktoś może oszukiwać, po prostu wpłynęło sobie, tak, najpierw pan zadzwonił, a później mailem wysłał jakieś tam oświadczenie i to wystarczyło urzędnikom do tego, żeby przelać na konto tego kogoś, rzekomego wykonawcy robót, prawie cztery miliony złotych. Bardzo szybko okazało się, że było to oszustwo, bardzo szybko, dlatego że no, te pieniądze błyskawicznie wytransferowano dalej. Zaraz powiem całą historię. <laughs> A w międzyczasie zgłosił się prawdziwy wykonawca robót i zażądał właśnie wypłaty należnych mu pieniędzy za wykonane dotąd usługi i dopiero wtedy w Podlaskim Urzędzie Wojewódzkim, Zarządu Dróg Wojewódzkich nastał tak zwany error. O, coś się wydarzyło, coś trzeba zrobić, pieniędzy nie ma. No ale właśnie tak to jest, jak rządzi ta ekipa, która w tej chwili rządzi, bo akurat wtedy dyrektorem Podlaskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich był człowiek P S L-u, Polskiego Stronnictwa Ludowego, i praktycznie cały ten urząd to taki był, nie chcę powiedzieć obsadzony, ale tam obsiadali ten urząd różnego rodzaju pociotki P S L-owców, ludowców. Oczywiście nie wszyscy, tak, no bo to by była przesada, ale generalnie wówczas Podlaski Zarząd Dróg Wojewódzkich w Białymstoku podlegał Urzędowi Marszałkowskiemu, tym samym marszałkowi województwa podlaskiego, którym kierowała ekipa wspólnie Platformy i Polskiego Stronnictwa Ludowego. No i właśnie w ramach podziału kompetencji Podlaski Zarząd Dróg Wojewódzkich przynależał do ludowców i oni tam poobsiadali to, co było do poobsiadania, różne stołki kierownicze. No i tak to wszystko wyglądało. Pieniądze zostały przelane. Co się wydarzyło dalej? No wydarzyło się dalej tak, że zgłosił się ten prawdziwy wykonawca, który zażądał zapłaty i nagle powstał error, co robimy, co robimy. Sprawa też no, <laughs> tego wyciekła do mediów, no bo umówmy się, no przelanie tak sobie, bo ktoś zadzwonił, to jest słabe. Już dziesięć lat temu była znana metoda na wnuczka. W tym przypadku akurat zastosowali oszuści metodę na drogowca. No ale tak jak mówię, dziesięć lat temu była znana metoda na wnuczka i chyba urzędnicy to powinni być ludzie, no ja już nawet dziesięć lat temu to Żeby zatrudnić się w urzędzie, no to trzeba było mieć jakieś wykształcenie wyższe, czy nawet czasami wykazać się znajomością języków obcych. Natomiast tutaj wystarczył telefon na drogowca i pieniądze zostały przelane. Tak jak mówiłam, sprawa wyciekła do mediów, oczywiście została zgłoszona też śledczym, tylko że te pieniądze przelane na konta oszustów, one dosyć szybko zniknęły. Gdzie one zniknęły? Ślad od razu, można powiedzieć, czy prawie że od razu prowadził za granicę naszego kraju, konkretnie w stronę Rumunii, ale nie było wiadomo dokładnie gdzie, co, jak, o co chodzi z tą Rumunią. Po dziesięciu latach prokuratura regionalna w Białymstoku postawiła w końcu zarzuty i przesłała do sądu akt oskarżenia wobec faceta, właśnie najprawdopodobniej tego, który wtedy dzwonił. Ja mówię najprawdopodobniej, bo tego nie wiem na pewno, a przynajmniej śledczy nie informują, czy to ten, co dzwonił, czy to jakiś inny w ogóle jeszcze, bo tutaj w, w sprawie tego oszustwa było zaangażowanych więcej osób, nie tylko ten jeden facet, co dzwonił, i za chwilę o tym powiem, no ale w każdym razie prokuratura regionalna przesłała teraz do sądu akt oskarżenia, no i tego gościa ma sądzić. Cóż to jest za delikwent? To jest delikwent, który jest obywatelem, czy ma obywatelstwo dwóch państw, Wielkiej Brytanii i Rumunii. No i on wcześniej, zanim przetransferował te pieniądze za granicę z Podlaskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich w Białymstoku, no to założył konta w bankach, z takim, nie, to nie ma żadnego znaczenia w jakich bankach. Ważne jest, że założył te konta dwa. Jedno było w Sofii w Bułgarii, drugie było w Rumunii. Nie wiem w jakim tam mieście, nie ma to znaczenia akurat dla tej sprawy, no ale w każdym razie tam, zakładając te konta, podał się za obywatela Estonii, którego dokumenty wcześniej sfałszował, a odnalazł się, czy też śledczy go odnaleźli teraz niedawno w Wielkiej Brytanii i właśnie tam składał swoje wyjaśnienia, swoje zeznania w związku z zarzutami, które postawiono mu w Polsce. I co taka ciekawostka. Ten pan, mimo że... A, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz z tymi kontami, które założył w Bułgarii i w Rumunii, no to dał dostęp do tych kont innym osobom, które mogły z tych pieniędzy przelanych z Białegostoku, z Urzędu z Podlaskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich, te osoby mogły korzystać i wyprowadzać stamtąd środki gdzieś dalej i tak dalej. No i tak właśnie się stało, że te środki wyparowały. On nie ujawnia, z kim jeszcze współpracował, dlatego będzie No, chyba na razie sam odpowiadał za, za to, co tutaj się wydarzyło. Ma postawione zarzuty prania brudnych pieniędzy, dlatego że no, wyłudził te pieniądze. No nie, mi się wydaje, że tutaj w tym momencie to powinny być chyba zarzuty bardziej za kradzież, bo to jawna kradzież, tak? A nie pranie brudnych pieniędzy, no ale ja też dużo rzeczy nie wiem, więc zakładam, że śledczy na pewno wiedzą więcej i postawili mu zarzut prania brudnych pieniędzy. Być może jest to związane właśnie z tym, że te pieniądze, które stąd zostały wyprowadzone na konta w Rumunii i w Bułgarii, no to były jeszcze, prawda, tam udostępniane innym osobom, które tam, nie wiem, spożytkowały te pieniądze na jakieś inne brudne cele, nie wiem, kupili sobie jakieś, prawda, środki na przykład niedozwolone, tudzież yy, może założyli sobie jakiś taki dom otwarty dla wszystkich i nie chodzi o bibliotekę. Wiecie Państwo, rozumiecie. No, ale co się dalej dzieje z tym człowiekiem? On przebywa w tej chwili w Wielkiej Brytanii, nie jest aresztowany, odpowiadać będzie z wolnej stopy. Nie został tutaj doprowadzony. Oczywiście, tak jak mówię, na wniosek polskich śledczych został przesłuchany, wzięto od niego zeznania. Tutaj jest współpraca pomiędzy wymiarem sprawiedliwości, czy też bardziej wymiarem ścigania pomiędzy Polską a Wielką Brytanią. No ale nie zmienia to faktu, że gość, który buchnął cztery prawie miliony złotych tutaj w Polsce, odpowiada sobie z wolnej stopy. Natomiast na przykład ksiądz Olszewski w Polsce, który popełnił tak chyba straszne przestępstwo, że wybudował ze środków legalnie przyznanej dotacji mm, ośrodek, który był już prawie na ukończeniu, no to nie, on nie, nie mógł odpowiadać z wolnej stopy. Rozumiecie, bo to jest ciężki przestępca, nie to co gość, który buchnął cztery miliony złotych na podstawie właśnie sfałszowanych dokumentów, na podstawie również sfałszowanych dokumentów na jakiegoś Estończyka, na którego dane konto założył w bankach. To nie, to, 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 to jest lajcik, nie? Nie. No ale niestety dzisiaj żyjemy w takim praworządnym kraju, w takiej praworządnej Polsce, że takie rzeczy są możliwe. I proszę Państwa, co tutaj jeszcze się wydarzyło ciekawego w tej sprawie? Otóż się wydarzyło to, że do tej pory za to, że po prostu no, taki przelew sobie wykonano na podstawie jednego telefonu i jakiegoś maila, gdzie ja też mogę napisać jakieś oświadczenie, podać numer N I P, dane teleadresowe, REGON i tak dalej, bo to jest wszystko dostępne w internecie. Dane spółek są w internecie, tak? I co? <clears throat> I jakiś urząd mi to prześle. No, wydawało mi się, że w urzędach, a zwłaszcza na stanowiskach takich znaczniejszych, to pracują ludzie sprawni intelektualnie, a przynajmniej zdrowi intelektualnie, tak?
No, okazało się, że niekoniecznie, więc tutaj w tej sprawie zarzuty usłyszała główna księgowa, co do której zapadł wyrok. Ta pani poniosła, czy musiała zapłacić, no, tak, to jest tak zwane naprawienie szkody, osiem tysięcy złotych. Wyrok jest prawomocny, z tym, że ta pani nie doczekała tego wyroku, będąc księgową, bo ona dopracowała tam sobie do emerytury, odeszła na tą emeryturę, a dopiero później zapadł wyrok skazujący ją na osiem tysięcy złotych za przekroczenie uprawnień. Kto nie usłyszał ani zarzutów, ani żadnych wyroków za przekroczenie uprawnień? Oczywiście nikt z kierownictwa, bo oczywiście Podlaski Zarząd Dróg Wojewódzkich, zarządzany po, pod światłym kierownictwem ludzi z, związanych z Polskim Stronnictwem Ludowym albo w ogóle członków Podlaskiego, Polskiego Stronnictwa Ludowego. Jeden pan nie żyje, po prostu zmarł. Jeden na pewno, być może więcej, no ale nieważne. Podlaski Zarząd Dróg Wojewódzkich ma przecież nie tylko główną księgową, ale ma dyrektora, zastępcę dyrektora, ma jakichś urzędników wysokiego szczebla, gdzie w ogóle nikt takich rzeczy nie ogarniał. Tak jak powiedziałam, konsekwencje poniosła tylko księgowa w wysokości ośmiu tysięcy złotych. Co więcej, to Podlaski Zarząd Dróg Wojewódzkich domagał się, żeby ta kobieta zapłaciła pełną kwotę y, tych przelanych pieniędzy, czyli blisko cztery miliony złotych z własnej kieszeni, bo to jest jej błąd. Reszta to jest nieważne, niewinni jak aniołki, po prostu oni nic nie wiedzieli. Co więcej, zaraz po tym zdarzeniu Urząd Marszałkowski Województwa Podlaskiego w osobie marszałka i członków zarządu wysłał kontrolę, ja mówię ówczesnego marszałka, tego, który był tam dziesięć lat temu, tym marszałkiem. Tam chyba wtedy marszałkiem dziesięć lat temu to był albo Jerzy Leszczyński z P S L u, albo, albo ktoś z Platformy. Nie pamiętam w tej chwili, przepraszam, nie sprawdziłam, ale na pewno to, to, to był zarząd składający się z Platformy i z P S L u, więc któryś tam, no, to nie zmienia to faktu, tak i tak i tak. Takie decyzje muszą być ustalane w gronie zarządu, a nie jednoosobowo przez marszałka czy, czy, czy ten. Zdecydowano się wysłać kontrolę do Podlaskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich, żeby sprawdzić, no jak to, jak to się stało, jak to do tego w ogóle mogło dojść, że pieniądze wypłynęły, że tak sobie po prostu przelano prawie cztery miliony złotych dla jakiegoś człowieka na telefon czy na maila. Jak to się stało? No i proszę Państwa, poszła ta kontrola, zrobiła tę kontrolę, przeprowadzono wnikliwie analizę dokumentów i Wydano wnioski pokontrolne. Państwo nigdy nie zgadną, co było w tych zawartych wnioskach, które trzeba było, znaczy do tych wniosków pokontrolnych to Podlaski Zarząd Dróg Wojewódzkich musiał się już zastosować, tak? Kontrola przyszła, ustaliła i nakazała, co następuje. Jak urząd będzie realizował jakiś przelew, to musi sprawdzić, komu te pieniądze przelewa, że nie można ich przelewać, bo ktoś zadzwonił albo przysłał maila, tylko trzeba wtedy sprawdzić, potwierdzić to, czy ktoś, kto zadzwonił, czy wysłał maila, to faktycznie jest tym kimś, za kogo się podaje, czy może to jest jakaś inna osoba. No, proszę Państwa, ja myślę, że to po prostu musieli długo się ludzie nad tym głowić, ci ludzie od marszałka przysłani na kontrolę, żeby takie wnioski postawić. Co ciekawe, nie wskazano zupełnie jakby osób, które popełniły błędy. Nie mówiono, że na przykład to pani główna księgowa była tylko winna, albo może pan dyrektor, a może zastępca dyrektora. Nie. Ustalono, że tam nie było właściwej drogi obiegu informacji, że te rzeczy, które się działy, no to one nie były właściwie przekazywane. Mnie się wydaje, że jeżeli tak to wyglądało, a tak to wyglądało, bo to nie są moje ustalenia, to jeżeli dyrektor nie umie zorganizować podległego sobie urzędu, czy też no, instytucji, którą zarządza, to natychmiast powinien być wywalony na zbity pysk, jeżeli nie, nie odbywa się właściwy obieg informacji, że informacje nie trafiają do poszczególnych osób, albo że ktoś tam coś, nie wiem, zgubił, czy, czy zapodział, czy przełożył nie na tą kupkę. Znaczy to, to, że tam powiedzmy nie przełożył na tą kupkę, to jeszcze pół, pół biedy. Ale jeżeli nie ma właściwego obiegu informacji, jeżeli nie ma ustalonej procedury e, obiegu tych dokumentów różnych, no to od czego on tam jest dyrektorem? Od tego, żeby pensję pobierać? Mi się wydaje, że taki człowiek powinien od razu być po prostu, nie wiem, zdegradowany, ja nie mówię, że wyrzucony, tak, albo wysłany na jakieś szkolenie, żeby się nauczył, że takie rzeczy się po prostu robi w każdej instytucji. A już na pewno w instytucji publicznej. Nie może być tak, że sobie nie wiadomo, kto dzisiaj przyjdzie, to będzie podejmował decyzję. No jest ktoś, kto za to odpowiada. Tymczasem ten człowiek, który wtedy był dyrektorem, ani jego zastępcy, ani inni tam kierownicy, którzy są, w ogóle nie ponieśli żadnych konsekwencji. I jeszcze oni domagali się od tej księgowej, która no, podjęła taką decyzję, jaką podjęła. Ja wiem, że księgowa to jest bardzo ważna funkcja, no ale ona też się tam sama nie zatrudniła. Ona sama sobie obowiązków nie, nie, nie przypisała, tak? Tylko żeby od niej domagać się naprawienia szkody na blisko cztery miliony złotych, kiedy po drodze było mnóstwo rzeczy zepsutych, popsutych w taki sposób, że, że było to możliwe.
No ale tak wygląda, hmm, proszę Państwa, no tak wyglądała wtedy uśmiechnięta Polska. Dzisiaj mamy powtórkę z rozrywki z tej uśmiechniętej Polski. I dlaczego powiedziałam na samym początku, że jesteśmy na półmetku, a nie wiadomo, czy w ogóle zbliżymy się do mety w tej całej sprawie? Otóż dlatego, że ten człowiek z tym podwójnym obywatelstwem, wobec którego skierowano do sądu akt oskarżenia, e, przypomnę, obywatelstwo rumuńskie i brytyjskie, odpowiada z wolnej stopy, ale to nie jest główny mózg całej tej operacji. To jest tylko jeden z trybików tej maszyny, która doprowadziła do tego, że z kont Podlaskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich w Białymstoku wypłynęło prawie cztery miliony złotych. Główni zleceniodawcy, czy też pomysłodawcy, czy też ci, którzy później zabrali, wybrali te pieniądze, gdzieś je upłynnili na różne rzeczy, nie wiem, może cukierki sobie kupili za cztery miliony. Dużo cukierków tych by było, albo cokolwiek innego, to do tej pory nie wiadomo, kto to jest, czy w ogóle kiedykolwiek będzie znaleziony. I dopóki tutaj nie ma żadnej informacji o tym, kto to był, jak działał, czy może to był ktoś, kto w jakiś sposób był udziału w porozumieniu, na przykład z jakimś kierownictwem Podlaskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich, no bo taki wariant chyba też był brany pod uwagę, tak? No tak mi się wydaje na logikę. Bo tam się naprawdę przewalają duże pieniądze, tak? Jakby, no bo ten zarząd, Podlaski Zarząd Dróg Wojewódzkich jest odpowiedzialny za budowę dróg wojewódzkich. Umówmy się, że droga, budowa drogi, zwłaszcza wojewódzkiej, to nie jest postawienie huśtawki, tak? Na placu zabaw, tylko to kosztuje grube miliony złotych. Więc tak czy inaczej, ten główny zleceniodawca, pomysłodawca i ktoś, kto fizycznie wyprowadził z tych kont założonych przez tego, co jest tam, prawda, oskarżony i zakładał te konta na jakieś fikcyjne dokumenty Estończyka, ten główny zleceniodawca nie ma postawionych zarzutów, nadal nie wiadomo, kto to jest, czy żyje, czy nie żyje, gdzie mieszka, czy to jest obywatel Polski, czy jakiegoś innego kraju, czy to też jakiś tam człowiek z Rumunii, a może skądś tam indziej. My tego dzisiaj cały czas nie wiemy i dlatego ta sprawa doszła tylko do półfinału, znaczy dochodzi w zasadzie do półfinału, bo postawienie zarzutów wcale nie wiąże się ze skazaniem kogoś wyrokiem karnym w tym przypadku. I to, co mówiłam, tamten oskarżony przebywa cały czas na terytorium Wielkiej Brytanii, odpowiadać będzie z wolnej stopy i nawet jeżeli w Polsce usłyszy prawomocny wyrok, to wcale nie oznacza, że on tutaj trafi do więzienia. Więc my tak zbliżamy się do półmetka, bo być może na przykład Wielka Brytania czy sąd Wielkiej Brytanii nie, nie zgodzi się na to, żeby odesłać go do Polski, żeby on tutaj wyrok odsiedział, o ile taki oczywiście zapadnie, tak?
Natomiast to, co może się wydarzyć, no to może się wydarzyć tyle, że Wielka Brytania, powiedzmy, uznałaby taki wyrok i ten pan miałby problemy w swoim kraju na wypadek, gdyby na przykład popełnił jeszcze w życiu jakieś tam przestępstwo, wykroczenie czy coś, bo tak to działa. Natomiast my jesteśmy, tak jak mówię, zbliżamy się do połowy drogi, ale do mety nie, nie, nie i długo jeszcze nie. I nie wiem, czy od tamtej pory, kiedy te wszystkie rzeczy się zadziały, dużo się zmieniło w Podlaskim Zarządzie Dróg Wojewódzkich, ale patrząc na to, kto zarządza nami w chwili obecnej, już ja patrzę na Polskę, ale patrzę także na województwo podlaskie, to myślę, że intelektualnie wraca to, co było teraz. Więc czy mamy przed sobą świetlaną, różową przyszłość? Myślę, że nie. I dopóki ci ludzie, czy tacy ludzie będą u władzy, to tutaj się nic nie zmieni, nic się, nic się nie poprawi. A zawsze znajdą się jakieś cwaniaki, którzy jak nie na telefon, to na co innego wyłudzą pieniądze, oszukają, ukradną. A my będziemy przez ponad dziesięć lat ścigać takich ludzi, ustalać, a ci, którzy doprowadzili do wyprowadzenia tych pieniędzy, będą cieszyć się dalej swoimi stanowiskami, dużymi wynagrodzeniami, które ja, pan, pani, społeczeństwo płacimy z naszych podatków. Tak działa metoda na drogowca. Opisałam szeroko, tak jak obiecałam wczoraj, całą tę sytuację. Dziękuję Państwu za uwagę. Podzielcie się tym, zasubskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło. Od niedawna, chyba od dwóch dni bodajże, założyłam sobie profil na Buy Coffee, tak to chyba się nazywa, więc jeżeli ktoś może się podzielić na przykład tym, żeby postawić mi kawę, a ja lubię kawę, szczególnie z Ameryki Południowej, nie wybieram się jakby co, no ale kawę lubię, więc będzie mi tym bardziej bardzo miło. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.